Nauczycielka języka angielskiego z Gimnazjum numer cztery w Zespole Szkół na Piaskach Maria Blachowska wraz z grupką swoich podopiecznych od pewnego czasu realizuje dość nietypowy projekt. Uczniowie wcielają się w rolę nauczycieli i przygotowują lekcje angielskiego dla swoich młodszych kolegów.
Swojego czasu kiedyś, chyba na YouTubie, oglądałam taki program właśnie. Wcale nie ukrywam, że ściągnęłam to z jakiejś szkoły angielskiej, kiedy to właśnie uczniowie prowadzili lekcje W F u. No ja lekcji W F u nie poprowadzę, wiadomo z jakich względów, ale wpadłam na taki pomysł, że uczniowie trzeciej klasy gimnazjum mogą doskonale sobie poradzić z tym, jeśli chodzi o takich małych dzieciaczków.
Swoje umiejętności pedagogiczne oraz znajomość języka angielskiego uczennice trzeciej klasy gimnazjum mogły zaprezentować tuż przed świętami Bożego Narodzenia, organizując dla uczniów najmłodszych klas podstawówki świąteczną lekcję języka angielskiego zatytułowaną Christmas Time. I mimo nietypowej formy zajęć maluchy podeszły do niej z należytą powagą.
Na początku mieli zapowiedziane, że to, że starsze koleżanki uczą ich, to nie znaczy, że one mają bardzo lekko traktować tą lekcję. Musieli słuchać, ponieważ później były zadawane pytania, tak? Takie poglądowe. Musieli sami odgadywać, co tam było pokazane. Wszystkie słownictwo było związane ze świętami, z zimą.
Poza poznaniem kilku słówek związanych z Bożym Narodzeniem, maluchy miały także okazję zaśpiewać kolędy po angielsku, zatańczyć, a nawet spotkać się ze świętym Mikołajem. Takie lekcje z pewnością przydałyby się i innym uczniom, bowiem mimo dobrej zabawy młodzi nauczyciele przekonali się, że praca prawdziwego pedagoga to jednak ciężki kawałek chleba.
To bardzo trudny zawód opanować wszystkich, wszystkie dzieci, żeby słuchały, żeby wszystkie uczestniczyły w lekcji, więc y, szanujmy nauczycieli. Ich zawód jest naprawdę trudny.
Ich nauczycielka w tym przypadku trudnej decyzji jednak nie miała i za świąteczną lekcję języka angielskiego wystawiła swoim uczniom same szóstki.